Hej moi drodzy, <clears throat> w tym odcinku pokażę Wam lalkę Monster High <clears throat> Abbey Bominable z serii Upiorni Uczniowie. W zestawie znajduje się lalka Abbey, pamiętnik, czarny stojak oraz czarna szczotka, plecak i laleczka. Pamiętnik jest taki, napisany Abbey Bominable, upiorny pamiętnik, później się i tu jest oczywiście symbol Monster High. Tak, nauczycielem, naklejki, niektóre tak, tak oraz niektóre są zdjęcia, tu podpisy, niektóre naklejki zostały. Tak, przejdźmy do lalki. Lalka ma białe włosy z różowymi, niebieskimi i fioletowymi pasemkami. Lalka ma też równo przyciętą grzywkę. W jednym uchu ma kolczyka różowego, w drugim nie ma. Usta ma pomalowane na fioletowo. Oczy ma też fioletowe, tu ma różowy makijaż. Cerę oczywiście ma niebieską. Lalka ma... Zgubił mi się niestety jej pierścionek. Lalka ma tunikę niebieską w ciemnofioletowe, jasnofioletowe plamki i takie różowe. Tu ma taki pasek. U góry ma takie zielone coś. Tu ma na ramionczka. Czarne bolerko. Spodnie maru białe. Czarne zszycie widać. I tu są trójkąty takie fioletowe, czarne oraz różowe i niebieskie. Buty ma takie szarowate. Szare, jak z lodu wygląda. Zdejmijmy to jak teraz. Czekajcie. Ok, stojak składa się z trzech części. Chwilę. I sobie teraz leży na chwilę. O. I tak, tu są nogi lalki. Tu lalka jest oparta, a tu ma brzuch włożony. Więc tak. Tutaj się wkłada. O, tu. O, to. Tu. O, tak, tu. Ok. Teraz włożę jeszcze Abbey na stojak. Na chwilkę. Więc poczekajcie.
Myślałam, że jej się pasek odpiął. Tak. Żeby uczesać włosy lalki, można użyć do tego szczotkę. Włosy oraz grzywkę można czesać. Lalka też może włożyć swój różowy plecak. Był też do niego kluczyki, ale też mi się niestety zgubiły. Dobra, nie będę wkładać. A do ręki też możemy wziąć. No i upada mi co chwilkę lalka. Może włożyć swoją piękną niebieską teczkę, która jest otwierana i są zdjęcia jej przyjaciół. I może aby ją właśnie trochę jest naelektryzowana jak Frankie, nie wiem czemu. Może ją włożyć do ręki, a w drugą może plecak, który już wkładam, już jej wkładam na jedną rękę. Drugiej trochę wisi, no ale to nic. Ach, dobrze. Dziękuję za obejrzenie. Zapraszam do następnych odcinków moich lalek, filmików, jakich rozmawiałem i w ogóle. Życzę Wam miłej zabawy i do zobaczenia. Pa!